Siemka, dziś taki trochę nietypowy odcinek. E, wczoraj było na dworze plus osiemnaście, dziś jest plus pięć, plus siedem, coś takiego. Jak myślicie, o czym to będzie odcinek? Powiem od razu tak, nie będzie to nic związane z samochodem ani z motocyklem, tylko patrzcie sami. Koparka. Muszę wymienić olej, przesmarować wszystkie kalamitki, przesmarować wysuw, przesmarować te podpory z tyłu. Jest trochę roboty. No ale początek sezonu, trzeba ją jakoś ogarnąć. Już mam ją rozgrzaną, trochę pokopałem. Tak to wygląda. Może wam trochę opowiem o niej, bo no, nie widzieliście jej jeszcze na kanale. Wrzucałem tu takie LEDowe lampy, bo jak ją kupiłem, w ogóle nie było żadnych lamp. Wcale. Teraz już działa. Jest to jeszcze na tym starym typie, ta listwa taka, nie jest to na siłownikach. To jest akurat gorsze niż w tych nowszych. No ale no, nie można mieć wszystkiego. I przy okazji zaczyna kropić. Tak to wygląda. Idziemy do środka. To jeszcze jest wersja z licznikiem przed kierowcą. Chyba rok później, czy dwa, dwa lata później były już tutaj na boku liczniki. Dobra. <clears throat> Przejechane cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt cztery motogodzin, z czego pewnie raz albo dwa razy <laughs> się licznik obkręcił. No. Ogólnie fajne, fajna koparka. Pokażę wam, jak to odpala. Jest ciepła teraz. A teraz tu macie filmik z telefonu, jak stała trzy miesiące nieodpalana. Po zimie włożyłem akumulator. No i po prostu spróbowałem odpalić. Tu macie filmik.
Sam się zdziwiłem, że tak odpaliła, bo jakoś super odpalać nie odpala ta koparka, a po zimie jedynie co paliwo pompowałem tą pompką i odpaliło dobrze. Dobra, to co? Dzisiaj ten olej i te smarowanie i przy okazji zalałem, zalałem wczoraj takie słupki na pranie, a ten słupek stary muszę wyrwać, to go od razu wyrwiemy. Zobaczycie, jak to działa. Widzieliście, wyszedł bez najmniejszego problemu. Mam tu dwie nafty. Wleję do silniczka. No niech sobie teraz pochodzi z dziesięć minut. Zleję olej. Ma nowy filtr. Dokręca się go siłą dwudziestu niutonometrów. Trzeba nalać olej do środka i zwilżyć uszczelkę. No zaraz to zrobię. Ja to sobie poczekam, aż ścieknie ten olej, bo jeszcze tu leci. Filtr już zakręcony, ale chcę wam pokazać korek spustowy. Widzicie go? Go się rozkręca, można go rozkręcić. To jest, nie wiem, pierwszy raz z takim czymś się spotkałem. Tu się pod, chyba zapina się wąż i wtedy można na szybko spuszczać olej. Się tylko wpina, to przechodzi dalej. A dziwne, dziwne, nie widziałem takiego czegoś jeszcze. No ale człowiek się uczy całe życie.
Fajne może w dużych serwisach. Raz, dwa, pyk, pyk. I wymienione. Dobra, ja to zakręcam. Zalewam olej. Olej to taki zwykły, najtańszy olej Turdus piętnaście W czterdzieści. Rok na tym jeździła i super, nic się z tym nie działo. Super chodził ten silniczek. W ogóle no, do, do tych silników to jest silnik Perkinsa czterocylindrowy. No nie trzeba jakiegoś mega oleju, nie wiadomo co. To jest stara maszyna. Dobra, olej został nalany. Nalałem już go sobie. Odpalony. I teraz czekam, aż się ustabilizuje poziom. Sprawdzę sobie poziom, ale... <clears throat> Ale za ten czas... Patrzcie na to. To jest smarownica na powietrze. Takie zwykłe smarownice to to jest, no, tyle roboty z tym jest. To jest naprawdę super. Kompresor sam nabija powietrze do tego i pyk, pyk, idzie. Po- <clears throat> Pokażę wam, jak to działa. Jak smaruję wszystkie kalamitki, a jest ich tu trochę. Jest tu naprawdę dużo kalamitek. Widzicie, jakie to łatwe i przyjemne teraz. A z tą tawotnicą ręczną <laughs> to jest roboty, a roboty.
Widzicie, jak szybko poszło smarowanie raz, dwa, a ręczną smarownicą to z godzinę bym tu jeszcze siedział. E, jakbyście też używali takiej tawotnicy, to warto na sam koniec odłączyć zasilanie powietrzne i teraz opróżnić smar z węża, znaczy opróżnić, yy, nasmarować którąś kalamitkę, by w tym układzie nie było dużego ciśnienia, bo może się to zepsuć po jakimś czasie. Dobra, poziom oleju sprawdzony, jest trochę ponad maks, trochę za dużo nalałem, ale dobra. To i tak sobie koparka sama spali. Ile tam może z pół litra, jest więcej, litr. Tyle może być. Teraz mam zamiar zrobić, widzicie, te stopy muszę oczyścić i zamalować takim specjalnym środkiem do tego. Tak samo teraz te, ten wysuw wysunę do końca, też muszę to przeczyścić, przesmarować całe. No i co? I powoli będzie gotowe. Zabiorę was do środka. Odpalimy sobie. Patrzcie, w samochodzie by się tak przydało. Wymienia się koła bez problemu. W górze stoi. O, widzicie? To muszę nasmarować na nowo.
Patrzcie, ślizgi się smaruje właśnie tym wax oil specjalne do tego, do tych ślizgów. Ja tu sobie przelałem trochę do słoiczka. Dobra, już gotowe. Ja sobie tylko założę maskę i te boki. I może jeszcze coś opowiem o kopareczce. Co tam robiłem, bo już trochę robiłem w niej. No, to widzimy się za chwilę. Ubrałem odpowiednią czapkę. Idziemy teraz zobaczyć, co tam w tej koparce jeszcze trzeba zrobić i co już robiłem, wam pokażę. Co ja tu robiłem? Te siłowniki krokodyla dostały nowe uszczelnienia. Trochę z nich się pociło. Tak samo te siłowniki też dostały nowe uszczelnienia. Podpowiem wam, jakbyście to kiedykolwiek rozbierali, najlepszym sposobem jest podgrzać to lekko, nie musi być jakoś super mocno podgrzane. Palnikiem podgrzać i wtedy to bardzo lekko tu idzie. A jak tego nie podgrzejecie, nawet możecie zniszczyć nakrętkę. Mam specjalnie taki wielki klucz. Eee, później wam pokażę, jak wygląda ten klucz. Naprawdę ogromny, można młotem pięciokilowym po nim bić. No i przy okazji możecie zepsuć tą nakrętkę, a jak podgrzejecie lekko, zaraz cyk i idzie. Tak to wygląda. Tu na razie nie zmieniałem w tym siłowniku uszczelnień, ale jeszcze, jeszcze są spoko. Tak, nowe węże hydrauliczne. Miałem taką sytuację, że wyciągałem korzenie i nagle było tylko boom, cała szyba <laughs> od oleju uwalona. Tu chyba w tym miejscu jakoś pękł. Od razu wymieniłem wszystkie cztery z tej strony i z drugiej strony. Jest w ogóle więcej węży do wymiany. Muszę to kiedyś e, zrobić, bo szkoda tego oleju.
A wchodzi tu go chyba dwieście litrów jakoś. Tak, do wymiany są wszystkie te węże. Widzicie, jak to wygląda? I nie wiem, co tu jest nie tak zrobione. Te dwa są zamienione tak jakby miejscami. Na rozdzielaczu tam normalnie wszystkie funkcje działają tak jak powinny. Nie wiem, czy tutaj coś jest pomieszane w środku. Muszę tam zajrzeć, bo one się tu no, obcierają się przez to. Tak samo te z drugiej strony też są wszystkie do wymiany. Nie wiem, te poduszki chyba trzeba dociągnąć. Mniejsza szpara powinna być, przynajmniej tak mi się wydaje. Też <laughs> w takich koparkach te klucze są potężne. W tym siłowniku leciutko przepuszcza olej, ale no <laughs> ciężko go będzie wyjąć, bo będzie ważyć, konkretnie to będzie ważyć. Na razie się tego nie podejmuję. Wymieniałem w tym, w tej listwie obrotowej uszczelnienia, bo kompletnie nie trzymało. Leciało tu i stąd wylatywało. To jest takie brudne, ale no to się smaruje, to jest jednak koparka, a nie. Tu też pewnie z któregoś węża leci. Widzicie, jak te węże są. No do wymiany są, kompletnie są do wymiany. I jest luz na koniku. Nie wiem, jak to zrobić, co z tym zrobić. Na razie tak jeżdżę. No ale no, trzeba coś z tym pomyśleć. Co tu dalej? Aha, najważniejsze. Tu w tym siłowniku w środku muszę wymienić uszczelnienia, bo jest wyciek wewnętrzny i mi opada ten siłownik. Najgorsze jest to, że próbowałem wyjąć ten sworzeń, on jest tak zapieczony tam, pięciokilowym młotem nie dało rady. Ale teraz kupiłem te ściągacze do łożysk z tymi, z tym hydraulicznym ściągaczem. Spróbuję tym, bo to niby jest na pięć ton. Może, może coś to da. Tu sobie zrobię taką obejmę dookoła. Założę ten ściągacz i dodatkowo chyba tu od góry jeszcze będę pukał młotkiem. Może da rady. Wydaje mi się, że da rady. Bo w tym, w tym mi się udało wymienić bez problemu. Tutaj sworzeń wyszedł bardzo dobrze.
Co, tam mi z tego rozdzielacza wysuwu e, olej leciał. Kupiłem drugi rozdzielacz, ale to niepotrzebnie, bo mm, szło to naprawić. O-ringi wystarczy wymienić. Nagram kiedyś filmik, jak będę wymieniał te o-ringi. I chyba się założy ten stary rozdzielacz, ten co był. Bo już te, ale z tego dosyć mocno leciało. Te o-ringi tam już są kompletnie popsute w, w tym całym rozdzielaczu. Tutaj co? No łyżka jak łyżka, trochę, trochę pokrzywiona. Tu oryginalna łyżka z J C B. Nie, jeszcze muszę zrobić koła, bo z kół mi trochę powietrze schodzi. To co chwilę muszę dobijać ciśnienia, takie trochę to e, no czasochłonne. Żeby napompować jedną oponę do pełna w tym, no to jest dziesięć minut, jak jest zero powietrza. No, tu to tak wygląda. Z przodu jakichś mega luzów nie ma. Z tyłu, ja już tu robiłem trochę luzy, no trochę to tak chałupniczo, ale największe luzy były tu na dole. Są y, zrobione, że jest leciutki tylko luz. I chyba tu trochę też był luz u góry. To jest wszystko porobione. Czy poro-, porobione, żeby nie było luzu po prostu. Nie jest to zrobione zgodnie ze sztuką, ale luzu nie ma. No i co, tak się to prezenci. Koparka jak koparka. Ale zawsze chciałem mieć. Aha, co jeszcze było wymieniane? Był wymieniany olej w skrzyni biegów. No teraz olej w silniku, wcześniej też jeszcze olej w silniku, filtry, e, klocki odręcznego. Było tego trochę, jest dosyć dużo tu porobione. Dobra, w sumie by było na tyle. Jeszcze może kiedyś coś poopowiadam o kopareczce, może się gdzieś przejedziemy, może coś porobimy, może wam coś nagram. Na razie, cześć!